Przygotowania do tej walki idą bardzo dobrze. Praktycznie po ostatniej walce odpocząłem tylko trzy dni i już wziąłem się do ciężkiej pracy, bo tym razem będzie znacznie lepszy przeciwnik, z którym naprawdę będę musiał się pomęczyć. Widziałem jego walki, on ma, on ma co prawda osiem walk i tam chyba pięć ma przegranych, trzy wygrane, ale walczył z takimi zawodnikami doświadczonymi i z takimi i przegrywał na punkty. Także jest twardy i, i też co, co jeszcze yy, wiem o nim, że jest z ciężkiej kategorii, także niby ma zbić do mojej wagi, czyli sto trzydzieści pięć funtów, sześćdziesiąt jeden kilo, waga lekka. Myślę, że mu się uda. Do południa mam y, trener, z trenerem Bashirem. Przeważnie jest to tarcza lub technika, taktyka pod przeciwnika danego, a wieczorami przeważnie jest to trening siłowy, który codziennie wysyła mi plan. Mój trener od przygotowania fizycznego, trener Arkadiusz Mąkina z Akademii Kreatywnego Futbolu Redbox. On bardzo dużo mi pomaga, jeśli chodzi o, o moją siłę, dynamikę, koordynację, wszystkie te elementy poprawia we mnie. W sumie współpracuję z nim od początku roku, od stycznia i czuję już duże efekty. Pokazała może ta ostatnia walka, pracowaliśmy dużo nad, nad wzmocnieniem, nad zwiększeniem mojej siły uderzenia i myślę, że mi się to udało. Wiem, że przeciwnik nie był zbytnio wymagający. On zmienił się na dwa dni przed moim pojedynkiem, miał być zupełnie ktoś inny. No ale, ale tak to się zdarza, więc, więc walka i tak do przodu, więc teraz, teraz czeka mnie na, naprawdę dosyć solidny sprawdzian. Są fajne plany na ten rok, tu wspólnie z moim promotorem Mariuszem Kołodziejem. Teraz dosyć, dosyć szybko, może będę miał trzy, trzy walki teraz tak na szybko, żeby, żeby właśnie gdzieś się znaleźć w jakimś rankingu. Być może jesienią zawalczę o jakiś, o jakiś pas, jeszcze nie wiem, jakiej, może już jakiejś federacji, żeby gdzieś, gdzieś zaistnieć i walczyć o najwyższe cele. Wiem, że to jest dopiero początek mojej kariery, ale ja nie mam czasu, ja, ja, ja chcę dużo walczyć i codziennie ciężko trenuję. Do każdej walki przygotowuję się tak, jakby walczyć o Mistrzostwo Świata.
Chciałbym wszystkich pozdrowić e, i podziękować za wsparcie od moich przyjaciół, mojej rodziny. E, Chciałbym, żeby cały czas obserwowali moją karierę, bo ona dosyć szybko teraz pójdzie, nabierze tempa i żeby wszyscy oglądali mnie i, i zobaczyli, na co mnie stać. Także wydaje mi się, że, że będzie w niedalekiej przyszłości głośno o mnie.